Kolejna awantura o wydatki z publicznej kasy. Wczoraj mówiliśmy o wiceministrze spraw wewnętrznych, który nabił licznik swojej służbowej komórki do prawie 80 tysięcy złotych. Tym razem chodzi o budżet stolicy. Urząd Miejski wydał podobną sumę na usługę prawną. O sprawie doniósł użytkownik internetu, temat podchwycili dziennikarze, a sprawa dotyczy prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz, która poprosiła o ekspertyzy dotyczące problemu niezłożenia w terminie deklaracji majątkowej przez jej męża. Grzegorz Kempka.
Prezydent jako osoba prywatna kandydowała na swoją funkcję, jako osoba prywatna prowadziła kampanię wyborczą, a następnie objęła tą funkcję, a potem obroniła ją, posługując się pieniędzmi podatników, i uważam to za działanie nieetyczne.
Często korzysta się z opinii prawnych niezależnych ekspertów czy zewnętrznych kancelarii prawnych. Także nie była to sprawa prywatna, była to sprawa dotycząca samej istoty funkcjonowania Urzędu Miasta, warszawskiego ratusza i demokratycznie wybranego prezydenta.